Starożytni Izraelczycy, znani również jako Hebrajczycy lub Żydzi, można powiedzieć, że są najbardziej wybitnymi narodami w Biblii. Wiele osób zna swojego języka i kultury, zwłaszcza przodkowego judaizmu proroków, kapłanów i innych postaci w Starym Testamencie. Jednak niewielu ludzi zna genetyczne pochodzenie starożytnych Izraelczyków w tym filmie. Moim celem jest przedstawienie badań nad starożytnym żydowskim genomem, aby uzyskać szersze zrozumienie żydowskiej populacji najbliższej starożytnej Izraelczycy i odkryć tajemnicę starożytnego Izraelczyka D N A. Badania genetyczne nad żydowskim D N A są częścią dyscypliny genetyki populacji. Stosują się do badania chronologii żydowskich imigrantów, a towarzyszą badania w kilku innych obszarach, takich jak historia, językowstwo, archeologia i paleontologia. Badania te próbują zrozumieć pochodzenie różnych żydowskich podziałów etnicznych, szczególnie poprzez sprawdzenie, czy między nimi istnieje wspólne dziedzictwo genetyczne, innymi słowy, badanie genetyczne Abrahama na temat żydowskiej populacji. Głównie poprzez trzy rodzaje D N A rodziny, autosomalnego D N A, bogatego w chromosomy D N A i mitochondrialnego D N A. Analiza autosomalnych testów D N A wszystkich mieszanin D N A wykazała, że populacja żydowska ma tendencję do tworzenia stosunkowo powiązanych, genetycznie izolowanych populacji w niezależnych społecznościach. Większość tych społeczności ma ważnych przodków z Niemcami Żydzi i tworzy grupę. Z drugiej strony D N A mitochondrialnego i oryginalny test chromosomu E analizowały linię matki i ojcową, odpowiednio poprzez dwa zestawy genów przesyłanych tylko przez przodków kobiet lub męskich. Badanie składu genetycznego żydowskich, cewdijskich i żydowskich społeczności Mislakin w żydowskich diasporach ujawniają znaczącą istnienie wspólnych przodków na Bliskim Wschodzie. Zacznijmy od niemieckich Żydów i krótko zbadajmy każdą z tych społeczności. Grupa ta jest jedną z największych gałęzi judaizmu i jest zakorzeniona w Europie Środkowej i Wschodniej, takiej jak Niemcy, Polska, Rosja i kraje sąsiadujące. Przez całą historię opracowali własne tradycje etykiety, zwyczaje i dialekty hebrajskie. Przez wiele lat społeczność Quenazes głęboko wpłynęła na europejską kulturę i wniosła znaczący wkład w dziedziny literatury, filozofii i nauki. Następnie jest społeczność Cefardyta, która pochodzi z Półwyspu Iberyjskiego, Hiszpanii i Portugalii, a także z Afryki Północnej i Bliskiego Wschodu. Termin cefalosporin Pochodzi się z hebrajskiego nazwiska Hiszpanii. W piętnastym wieku wielu Żydów z Cefardyta zostało wydalonych z Hiszpanii podczas hiszpańskiego inkwencji, a następnie rozproszonych na całym świecie, a społeczności zostały utworzone w krajach takich jak Maroko, Turcja, Grecja i Egipt. Społeczność Cefardyta utrzymuje unikalną kulturę, etykietę i kulinarną tradycję, która odzwierciedla ich geograficzne i historyczne pochodzenie. Ponadto istnieje Mizrachim. Termin odnosi się do żydowskiej społeczności pochodzącej z Bliskiego Wschodnia i Afryki Północnej, której historii pochodzą od tysięcy lat. Społeczności te są zakorzenione w krajach takich jak Irak, Iran, Egipt, Syria i Liban. Zachowują swoje religijne, kulturowe i językowe tradycje, zwykle różnią się od społeczności niemieckich i hiszpańskich, chociaż dzielą się żydowskimi przekonaniami. Społeczność Pani Rahim ma wyjątkową historię i doświadczenia, które są kształtowane przez stulecia interakcją z lokalną kulturą i społeczeństwem. Te trzy poddzielnice stanowią tylko część żydowskiej historii i kultury, pokazując różnorodność i odporność żydowskiego ludu z czasem i na całym świecie. Wiele grup żydowskich ma znaczące i szerokie podobieństwa genetyczne z dzisiejszymi palestyńskimi Libanami, Beduinami, Druzami, Arabami, Jordaniami i Syryjczykami, a także populacją Mezopotamii. Żydzi mieszkający w Europie, tacy jak Włochy, Niemcy, Polska, Ukraina i Rosja, a także inne kraje europejskie, często mają różne geny nakładające się z matriarchalnymi nieżydowskimi. To pokazuje jakieś mieszanki. Niektóre ludności europejskie, zwłaszcza Żydzi niemiecki i Hiszpanci, pochodzą głównie z Europy Południowej, ale także z innych regionów europejskich. Niektórzy badacze obserwowali nawet związek między niemieckimi Żydami a niektórymi ludnościami europejskimi, ponieważ miały miejsce hybrydyzacje dawno temu. Badania genetyczne pokazują, że Żydzi są Izraelczykami Benetów w Cotyn w Indiach i Izraelczykami Beta Etiopii. Chociaż mają podobieństwa do lokalnej ludności, wykazują również ślady żydowskiego pochodzenia lub innych Semitów, jak jest taki jak etiopski Żyd. Ponadto istnieje kilka żydowskich grup z różnymi przodkami, z których niektóre są ważniejsze niż inne, co odzwierciedla w badaniach genów D N A starożytnych Izraelczyków, etiopskich Żydów, znanych również jako Beta Izrael lub Faraża. Ma wyjątkową i fascynującą historię. Historycznie Izraelczycy Betai byli uważani za potomków zagubionych plemion Izraela, zwłaszcza plemion Dan lub zachodniego Mana. Uważane są, że migrowały do Etiopii tysiące lat temu, prawdopodobnie w epoce króla Salomona i królowej Szeby. Przez stulecia Izraelczycy Betai żyli w Etiopii w stosunkowo izolowanym życiu.
Utrzymują wyjątkowe praktyki religijne i kulturowe, podążając za wyjątkową formą żydowskiego, w tym elementów Starego Testamentu, ale w niektórych względach różnią się od tradycyjnej żydowskiej tradycji. Oprócz Żydów i starożytnych Samaryjczyków, którzy trwają do dziś i podzielili się dużą częścią genetycznego dziedzictwa ze starożytnymi Izraelczykami. Palestyńczycy z kolei odziedziczyli część tego D N A. Według badania opublikowanego w dwa tysiące siedemnastym roku w The Frontier of Genetics, analiza głównych składników wykazała podobieństwo genetyczne między starożytnymi Lewantami a dzisiejszymi Palestyńczykami, w tym Beduinami w regionie Lewantami, ze względu na starożytną obecność Żydów w obszarach, w których obecnie mieszkają. Ponadto badanie z dwa tysiące dziewiętnastego roku w American Journal of Human Genetics pokazuje, że pochodzenie lewantowe dominuje wśród Palestyńczyków, a między wieką brązową a dzisiejszą populacją lewantową pokazuje ciągłość genetyczną regionu. Niedawne badanie przeprowadzone w dwa tysiące dwudziestym roku ukazało znaczącą ciągłość genetyczną między ludzkimi szczątkami palestyńskiej i izraelskiej populacji w epoce brązowej. Palestyńczycy tacy jak Druzi, Libańczycy, Jordanie, Beduinie i Syryjczycy, a także kilka żydowskich grup takich jak Niemcy, Żydzi, Mizrachim, Irańczycy i Marokanie wskazują na powiązanie genetyczne między kilkoma grupami arabskimi w tym regionie. Okazało się, że Palestyńczycy są Lewantami, między innymi narodami. Około osiemdziesiąt jeden procent ich przodków pochodziło z starożytnych Lewantów w epoce brązowej, którzy byli związani z starożytnymi Izraelczykami i kilkoma innymi plemionami semitycznymi mieszkającymi w tym regionie, w tym samymi Kanaanitami. Jeśli chodzi o Żydów, badania genetyczne Kenazesów pokazują, że oprócz D N A Semity starożytnych Izraelczyków mają średnio czterdzieści dwa procent do sześćdziesięciu procent europejskiego pochodzenia, z Niemców, Włoch i Sułańców. Analizując geny semityczne starożytnych Izraelczyków, wśród dzisiejszej żydowskiej populacji dwadzieścia procent do dwudziestu ośmiu procent Żydów pochodzi z starożytnych Izraelczyków, a niektóre nawet wynoszą aż trzydzieści dziewięć procent. Bez Żydów odsetek genów starożytnych Izraela w D N A nas wynosi od dwudziestu procent do stu dwudziestu ośmiu procent aż do trzydziestu dziewięciu procent. Większość ich przodków, około pięćdziesiąt osiem procent do sześćdziesięciu procent, jest pochodzeniem europejskim i jest wynikiem mieszania z Europejczykami. Natomiast Żydzi Cefardyty wykazały nieco wyższy odsetek starożytnego pochodzenia izraelskiego.
W ich genetyce, w porównaniu z Niemcami Żydzi, około połowa ich składu genetycznego jest podobna do Niemców Żydów dotkniętych Europą. Jeśli chodzi o Żydów Mizrachim, którzy pozostali na Bliskim Wschodzie i nie zintegrowali się z narodem europejskim, duża część ich genów pochodzi z starożytnych Izraelczyków w żydowskiej populacji Żydów Mizrachim, ponad sześćdziesiąt trzy procent. Są najbliższe genetycznie starożytnym Izraelczykom. Wielu ludzi chce wiedzieć, że dzisiejsza żydowska populacja jest najbardziej genetycznie i historycznie podobna do starożytnych Żydów w Biblii. Odpowiedź jest jasna: Mislakin Żydzi. Chociaż Niemcy Żydzi i głowy Fady byli również potomkami starożytnych Żydów, ich powinowactwo genetyczne było mniej niż Żydzi Mislakin. Mam nadzieję, że podoba Ci się ten film i dowiedzieć się więcej o genetyce starożytnych Izraelczyków i żydowskiej grupie, która jest z nimi najbliżej związana. Jeśli lubisz ten film, nie zapomnij zostawić pochwały i podzielić się tym z tymi, którzy mają podobne zainteresowanie starożytną izraelską genetyką. Niech Bóg Cię błogosławi. Do widzenia.